Ok, to teraz jeszcze jak posadzimy drona w doku, to wystartujemy jeszcze jedną krótką misję. Spróbujemy przepiąć się w sterowanie manualne za poziomu z, za pomocą klawiatury. Zobaczymy, czy tutaj po prostu to łącze internetowe nam na to pozwoli. Kolega twierdzi, że jak wcześniej latał, to działało.
No to wystarczająco prosty
Tak, ten sam kolega, co, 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 co na prezentacjach.
Trzy
Mówią, u mnie działa. Mamy tam elektrociepłownię dalej, to można na nią, na, na ten komin spróbować przybliżyć, zobaczymy, co tam się dzieje. Także panu będzie działo.
No tu niestety godziny nie sprawdzimy, akurat no mówię, pod słońcem, ale z, z bezpiecznej odległości od czy paneli, czy turbin, czy słupów energetycznych wykonać zbliżenie bardzo, bardzo drobnych elementów. E, także Radek, jakbyś ewentualnie... Czekaj, gdzie ty wisisz? O tam. E, wiesz co, spróbuj tutaj, zaraz obok nas jest budowa z, z żurawiem, e, tam po lewo. E, przybliżyć jakieś elementy konstrukcyjne, także e, żeby... A jeszcze w międzyczasie e, tracking e, pojazdów. E, możemy coś takiego wykonać, jeżeli potrzebujemy kogoś podejrzeć, gdzie żona na zakupy jedzie. Paragon wziął. Tak, tu jest ważny przegląd, sprawdzimy.
O, buty są. Sandałki. Klapka.
E, ale jest on. Jest.
Ma dwie nogi.
Tak, możemy sprawdzić też e, jaki rozmiar. E, nie, ale generalnie sprawdźmy też e, działanie dalmierza laserowego. Będzie można to też zobaczyć, jak to wszystko. E,
Rozmiar sto trzydzieści siedem.
tak, jesteśmy sto trzydzieści siedem metrów od, od klapka. E, także no, widać po prostu, jak, w jakiej odległości, jakie szczegóły jesteśmy w stanie, w stanie sprawdzić.
Kasku nie założę. Już. Zwróćcie uwagę, że w dolnym lewym rogu też mamy koordynaty.
Tak, w dolnym tutaj lewym rogu akurat też nam tutaj um, rozszerzona rzeczywistość kieruje nas tam w tamtą stronę do punktu lądowania, natomiast tutaj mamy informację o współrzędnych tego punktu, na który teraz patrzymy dalmierzem laserowym, ale też wysokość nad poziomem morza. To nie jest jakby wysokość nad poziomem grandu w danym miejscu, tylko nad poziomem morza. Nie kojarzę, czy możemy to przełączyć, czy nie możemy nad ground, ale, ale to już nie jest jakiś tam duży problem, żeby sobie później przeliczyć. Natomiast no, takie elementy jak tutaj śrubunki wyżej, tak, czy, czy właśnie elementy konstrukcyjne z bezpiecznej odległości w bardzo efektywny sposób jesteśmy w stanie sprawdzić. Sama kamera, jeżeli chodzi o termowizję, ma tutaj rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery. Jest to dużo więcej niż poprzednik i Niższe modele typu Matrice trzydzieści i Mavic Thermal albo Matrice trzy T D z D K, to mamy sześćset czterdzieści na pięćset dwanaście, tu jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery. I co ważne, e, rozpiętość zakresu temperatur. W danym momencie mamy od minus dwadzieścia do sto pięćdziesiąt. Możemy to szybko zmienić na zakres do sześciuset stopni, a przy zastosowaniu e, filtra, który fizycznie nakręcamy na, e, na kamerę, możemy e, wykonać pomiary do temperatur rzędu tysiąc sześćset stopni Celsjusza.
Jakieś auto było odpalone widać.
E, tak, mamy tutaj odpalony e, ekran, e, taką ramkę, która e, też w swoim zakresie mierzy nam temperaturę. Lecąc, może się okazać, że gdzieś tam przeoczymy to, tak? E, że gdzieś tam nam zaświeci na czerwono za bardzo, a mając już ten alarm temperaturowy, od razu nam właśnie aplikacja poinformuje o tym, też się e, powinien ten punkt podświetlić i e, już wiemy, że musimy się temu miejscu e, lepiej przyjrzeć, co tam się dzieje. Oczywiście pełna możliwość e, zmiany palety barw, tak jakbyśmy tam przeklikać. E, proszę bardzo.
Centrale wentylacyjne.
No tak, centrala wentylacyjna na dachu. Tak, no dobra. I przybliżyć. E, to tak, mamy widok z kamery termowizyjnej, ale w każdym momencie możemy sobie też przybliżyć obraz wizyjny. No i to właśnie w przypadku, nie wiem, myślę, inspekcji paneli fotowoltaicznych mamy od razu podgląd, tak? Czy tam, że tak powiem, jest tak jak Mavic to jest jednocalowy przetwornik z mechaniczną migalką. Generalnie możemy go wykorzystać, przepraszam, czterysta nie jednocalowy, jeden był jednocalowy. Ta kamera generalnie służy nam do kolorowania chmury punktów, żebyśmy od razu mogli sobie wypluć ładny model, ale też